Od lat, od lat ta sama niepojęta, choćbym za zrozumienie całe życie dał. Równina pod chmurami niskimi rozpięta, smugami pyłów i zbożowych fałd. Od lat, od lat ta sama niepojęta, z gromadami kobiet na kartofliskach, z pulkiem, gdzie koniczyna mieni się niezrzęta, z komarów długą skrą przy końskich pyskach. Biel zim, kozbłyski, pożary i dymy, zwalone skrzydła na przemian się wloką. Łaskę witamy, czy w ziemię schodzimy? Ona szeroko, ni słup objawień, ani krzak Mojżesza na widnokręgu krańcach nie wystrzeli ci, których krzyże wiatr liśćmi obwiesza, też nie wiedzieli. Od niej, od słońca oczy ręką skrywać, a ona tam bez dna, bez dna. Zamykać oczy i zapach zgadywać, klepanie kostak mijać i mijać głębinę nocy pod głębiną dnia, depczący gruzy w pokrzywach i miętach. Jakżebym czyny ludzkie sądzić mógł, ona przez wieki wieków niepojęta, trawą przywianą chyli się do nóg. Twierdze czerwone rozchwiane stolice, skrzydeł na niebie i drutów potoki na chwilę są i sypią się w pył. Gdzież łuski murów, łun ruchome bicze, gdzie rdzawe baszty, ja widzę obłoki i dzień jak wtedy przed czasami był.
W bieli południa smutek przenikliwy, jak samotnego dziecka w parku płacz. Gdy nad ogrodem wybuchają race i pocałunki widzi w świetle rac. Żywioł nieznany taka ciemna trwoga starcom stojącym przed wielką równiną, błysk w końskich pętach w sennych stada rogach. Tak samo płonie i widzą w obłokach zbrodnię niewinną. Na twardej ścieżce przewrócony pług, zajęczym śladem rysowana rosa i tęcza wzbija się. Przebity ptakiem łuk z nieznanej ziemi w nieznane niebiosa. Jechaliśmy przed świtem po zamarzłych polach. Czerwone skrzydło wstawało. Jeszcze noc. I zając przebiegł nagle tuż przed nami, a jeden z nas pokazał go ręką. To było dawno, dzisiaj już nie żyją ni zając, ni ten, który go wskazywał. Miłości moja, gdzież są? Dokąd idą? Błysk rzeki, linia brzegu, szelest gród.
Nie z żalu pytam, ale z zamyślenia. Nie z żalu pytam, ale z zamyślenia.
Sposób tak wrażliwy na zapach szpitali i koszar, na nieodwołalność poniżenia, że powinienem bym był spędzić życie w korkowej celi, szczękając zębami. Od nieznajomych przodków dostałem rozwagę i upór, więc wynalazłem sposób. Rytmiczne kołysanie słów układanych, powtarzanych na ulicy, w autobusie, w barach, na drogach, a tym bardziej w półśnie rannych godzin, kiedy świadomość wynurza się jak diabelska góra. Ale umiałem to robić tylko po polsku, w języku, którego nikt nie rozumie. Chyba twardogłowi zawodowcy stadionu w Łobosz albo Milwaukee. I gdybym mógł nie mówić, nie mówiłbym nic, bo nie było mi obojętne, że zwracam się do nikogo.
Moja wierna mowo, służyłem tobie. Co noc stawiałem przed tobą miseczki z kolorami, żebyś miała i brzozę, i konika polnego, i gila, zachowanych w mojej pamięci. Trwało to dużo lat, byłaś moją ojczyzną, bo zabrakło innej. Myślałem, że będziesz także pośredniczką pomiędzy mną a dobrymi ludźmi, choćby ich było 20, 10, albo nie urodzili się jeszcze.
Teraz przyznaję się do zwątpienia. Są chwile, kiedy wydaje się, że zmarnowałem życie. Bo ty jesteś mową upodlonych, mową nierozumnych, nienawidzących siebie bardziej może niż innych narodów. Mową pomieszanych, mową pomieszanych, chorych na własną niewinność. Ale bez ciebie kim jestem? Tylko szkolarzem gdzieś w odległym kraju. A sukces bez lęku i poniżeń. No tak, kim jestem bez ciebie? Filozofem takim jak każdy. Rozumiem, to ma być moje wychowanie. Gloria indywidualności odjęta. Grzesznikowi z moralitetu czerwony dywan podścieła. Wielki chwał. A w tym samym czasie latarnia magiczna rzuca na płótno obrazy ludzkiej i boskiej udręki. Moja wierna mowo, może to jednak ja muszę ciebie ratować. Więc dalej będę stawiać przed tobą miseczki z kolorami jasnymi i czystymi, jeżeli to możliwe, bo w nieszczęściu potrzebny jakiś ład czy piękno.